Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Jeżeli do leżącego na powierzchni wody liścia dotrze fala kolista, i tutaj stop, w dole ekranu macie wyjaśnienia, że mamy coś takiego jak falę kolistą i falę kulistą. Dlatego też nie ma tutaj błędu. Ma być fala kolista. Wywołana wrzuceniem spławika wędkarskiego to liść będzie. No, liść będzie tylko wykonywał drgania. I tutaj, ponieważ fale mechaniczne przenoszą, i tylko jedna odpowiedź tutaj pasuje, energię w kierunku rozchodzenia się fali bez przenoszenia materii. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.